Modlitwa za prezydenta Polski. Modlitwa mocna i skuteczna. Modlitwa. Panie Boże, przychodzimy dziś do Ciebie, aby modlić się za prezydenta Polski Andrzeja Dudę. Prosimy Cię, abyś go prowadził w kierowaniu narodem polskim. Daj mu mądrość i siłę do podejmowania mądrych decyzji dla dobra swojego kraju. Modlimy się, abyś chronił go od wszelkiego zła, zarówno widzialnego, jak i niewidzialnego. Otocz go swoimi aniołami i chroń go od wszelkiego zła. Modlimy się, abyś pobłogosławił także jego rodzinę i jego zespół oraz dał im siłę i mądrość, których potrzebują, aby wspierać go w jego pracy. Modlimy się, abyś pomógł prezydentowi prowadzić Polskę uczciwie i ze współczuciem. Niech będzie orędownikiem biednych i marginalizowanych. Niech działa na rzecz pokoju i sprawiedliwości w Polsce i na świecie. Modlimy się także za Polaków. Prosimy Cię, abyś pobłogosławił ich pokojem i dobrobytem. Pomóż im pokonać stojące przed nimi wyzwania i zbudować lepszą przyszłość dla siebie i swoich dzieci. O to wszystko modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen. Panie, modlimy się także o zdrowie dla prezydenta. Daj mu siłę i wytrzymałość, których potrzebuje, aby wykonywać swoje obowiązki. Modlimy się także za jego rodzinę i zespół, aby również oni byli zdrowi i silni. Modlimy się o zdrowie duchowe prezydenta. Panie, pomóż mu wzrastać w wierze i być dobrym świadkiem Chrystusa. Modlimy się także za naród polski, aby wzrastał w wierze i aby Polska była narodem, który Cię czci. O to wszystko modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen.